Budowa domu to przede wszystkim duża odpowiedzialność. Wszystko powinno być dopięte na ostatni guzik i wykonane z najlepszych materiałów, aby dom bez problemów służył swoim właścicielom przez lata. Przedstawiamy rozwiązania systemowe Porotherm firmy Wienerberger, które pozwalają na kompleksowe wykonanie ścian, nadproży i stropu budynku. Tutaj każdy element idealnie do siebie pasuje, a budowa domu wygląda trochę jak układanie klocków. Ta wyjątkowa technologia budowlana łączy w sobie wszystko to, co najlepsze w ceramice poryzowanej. Trwałość, wytrzymałość, niepalność oraz świetne właściwości termoizolacyjne i akustyczne. Dzięki niej mieszkańcy mogą liczyć na przyjemne ciepło, ciszę i zdrowy mikroklimat o każdej porze roku. Podstawą rozwiązań systemowych Porotherm są poryzowane pustaki ceramiczne, łączone na pióro i wpust wraz z innowacyjnymi technologiami murowania, takimi jak Dryfix i Profi. Z ich pomocą można wybudować ściany praktycznie każdego rodzaju. Zewnętrzne jedno-, dwu- i trzywarstwowe, a także wewnętrzne nośne i działowe. Dodatkowo murowanie na suchą zaprawę Dryfix czy na cienką spoinę Profi jest dużo szybsze, wydajniejsze i o wiele czystsze w porównaniu do tradycyjnej zaprawy, a przy okazji poprawia izolacyjność termiczną i pozwala zaoszczędzić na kosztach budowy. Do wysokości pustaków ceramicznych Porotherm idealnie dopasowane są gotowe nadproża o długości od 75 do 325 cm. Ich wizytówką jest bardzo krótki czas montażu i duża wytrzymałość. Najpopularniejszymi nadprożami są 23.8. Nie wymagają stemplowania ani nadmurówki, a wraz ze ścianą z pustaków Porotherm stanowią doskonałe podłoże pod tynk. Do rozwiązań systemowych firmy Wienerberger należy także ceramiczny gęstożebrowy strop. W jego skład wchodzą belki nośne z betonowym rdzeniem i zbrojeniem w formie kratownicy, a także pustaki służące jako wypełnienie. Maksymalna rozpiętość stropów Porotherm sięga aż 8 metrów. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o rozwiązaniach systemowych Porotherm, wejdź na www.wienerberger.pl lub zadzwoń 22 514 20 20.